Ja bym prosiła, żeby Państwo włączyli nam mikrofon na profilu pani Justyny Sochy. Jak Pan widzi, ja się uwiarygodniłam, ponieważ jestem tutaj, mam swojego laptopa, ale ze względu na pewne organizacyjne sprawy proszę bardzo o włączenie mikrofonu na profilu.
Ale my panią słyszymy, proszę mówić, naprawdę. My panią słyszymy, proszę mówić, bo szkoda czasu.
Dobrze. Proszę Państwa, my tutaj reprezentujemy Stowarzyszenie Nauczycieli i Pracowników Oświaty Nauczyciele dla Wolności. I tak naprawdę można powiedzieć, że reprezentujemy około siedemdziesiąt tysięcy nauczycieli, którzy nie poddali się preparatowi szczepienia. Chcemy powiedzieć o tym, co będzie na pewno wybrzmiewało w późniejszych słowach medyków. Zaznaczamy, że cała ta ustawa, projekt ustawy jeden osiem cztery sześć bazuje na bardzo wątpliwych medycznie i prawnie filarach. Między innymi mówi o tym, że warunkiem do przyjęcia do pracy, czy też może raczej wykonywania swojego zawodu na tym stanowisku, na którym jest to dla nas odpowiednie, w tym miejscu, gdzie powinniśmy to robić, jest to, czy będziemy zaszczepieni, będziemy ozdrowieńcami lub będziemy mieć test P C R. Chcemy zaznaczyć, że my od września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jako nauczyciele doświadczamy już tak naprawdę tego, o czym mówi ustawa. Jakie są skutki tego działania? Skutki są następujące. Chorują przede wszystkim nauczyciele zaszczepieni, ale oni, chociaż chorują na COVID dziewiętnaście, jako nauczyciele zaszczepieni zwalniani są z kwarantanny. To oznacza, że często bardziej, może lekko przechodzą chorobę, często może bezobjawowo, stają się źródłem zakażenia dla dzieci, młodzieży i innych pracowników szkoły. Natomiast my, którzy mamy lepszą odporność, tak się wydaje, chorujemy w szkołach mniej, ale kiedy tylko pojawi się pozytywny wynik testu na COVID dziewiętnaście wśród uczniów lub pracowników szkoły, jesteśmy w sposób automatyczny wpisywani do systemu. Nikt tu nie wydaje decyzji administracyjnej zgodnie z rozporządzeniem, co jest wielkim kuriozum, bo nie możemy się od niej odwołać. Wysyłani jesteśmy na kwarantannę, pozbawiania możliwości wykonywania pracy, choć jesteśmy do niej zdolni, zdrowi i zgłaszamy się do tego. Mało tego, my odczuwamy już w tej chwili to, co ta ustawa będzie fundowała wszystkim innym pracownikom, a mianowicie bezpośrednie przymuszanie do przyjęcia preparatu. Dlaczego? Ponieważ my wysyłani na kwarantannę otrzymujemy dwadzieścia procent pensji zasadniczej bez żadnych dodatków, premii motywacyjnych, co oznacza, że nasi koledzy, koleżanki, którym już po raz czwarty lub piąty wylądowali na kwarantannie, ona obejmuje około dziesięć dni, proszę sobie policzyć, co najmniej jedną pensję mieli rzędu dla nauczycieli mianowanych dwa i pół tysiąca złotych. Podejrzewam, że państwo posłowie zarabiają nieco więcej. Oprócz tego skutki dla dzieciaków, dla naszych uczniów, młodzieży są, są fatalne, ponieważ wiemy o tym, że są również, mamy o tym informacje bardzo <clears throat> z konkretnych miejsc, co Państwu też przesłaliśmy na maila w naszym stanowisku do procedowanej ustawy, że są oni brani na środek klasy i mówienie, że przez nich będziemy umierać, co skutkuje depresjami wśród dzieci i młodzieży. Ponad siedemdziesiąt procent według badań Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej ponad siedemdziesiąt procent młodzieży sygnalizuje problemy emocjonalne, lęk o przyszłość. Taką szkołę nam zafundowaliście już do tej pory. To, co chcecie wprowadzić, sprawi, że we wszystkich innych sektorach, nie tylko w szkole, będzie zastraszanie, będzie mobbing, którego doświadczamy, bo słyszymy od pracodawców, to się zaszczep, to się zaszczep, to się zaszczep. I niektóre osoby temu ulegają, chociaż wcale temu nie chcą. Proszę Państwa, na koniec, dwadzieścia procent nauczycieli mimo tego się nie zaszczepiło, siedemdziesiąt tysięcy ludzi. Czy wy myślicie, że wprowadzając kolejne obostrzenia złamiecie te siedemdziesiąt tysięcy ludzi, a jeśli nie, już ludzie odchodzą z pracy. My nie będziemy się poddawać temu, co oznacza, że system edukacyjny, oświatowy załamie się, o czym ma, czego ma świadomość pan minister Czarnek, który apeluje o to, aby nie było przymusowych szczepień dla nauczycieli. Teraz zabierze głos pan Jarosław Dąbrowski, wiceprezes stowarzyszenia.
Dzień dobry Państwu. Ja chciałem po prostu zacytować Alberta Einsteina, jestem nauczycielem fizyki i on powiedział, że jeśli ktoś wykonuje cały czas to, to samo i oczekuje innych rezultatów, to jest to szaleństwo. Proszę Państwa, czy nie jest tak? Szczepimy, pierwsza fala, szczepimy, druga fala, trzecia, czwarta i już się przygotowujemy do piątej. Czy to nie jest szaleństwo? Po prostu robimy to samo, a efekt jest, spodziewamy się innego efektu. Teraz na jakich danych my się opieramy? Jeśli popatrzymy na stronę Ministerstwa Zdrowia, mamy ścianę wschodnią, która jest na biało, kiedy tam jest, są powiaty, gdzie jest zero, zero chorych, natomiast na zachodzie, gdzie mamy po prostu, ludzie się szczepią, bo muszą, bo pracują za granicą, mamy bardzo dużo chorób COVID-a, bardzo dużo osób zachorowa-, zachorowania. Na jakich danych my się, my się opieramy? Czy no to jest na zasadzie po prostu, bo inni tak robią? Jeśli chodzi o maseczki, noszenie maseczek ponad jest dwieście badań, które mówi, że one nic nie dają. I teraz, bo inni tak robią? Kiedyś na zachodzie był popularny faszyzm. I teraz, bo inni tak robią, to my też będziemy tutaj wprowadzać, nie wiem, obozy koncentracyjne czy izolatoria. Pytacie pewnie, dlaczego nie chcemy się szczepić? Nie chcemy się szczepić.
Państwo sami sobie wyłączyliście mikrofon, ktoś z Państwa obrócił kamerę, obrócił i, i wyłączył mikrofon. Jeszcze, jeszcze, no dam Państwu jeszcze dwadzieścia sekund, bo już dawno jest po, po pięciu minutach.
Moment. Ale ja prosiłam, żeby nas wy, wylogowali, ale oni nas tu wymutowali.
Dobrze, ale weźcie włączymy. Czy, czy teraz, czy teraz panie, słyszycie Państwo?
Nie rozumiem.
Słychać, proszę kontynuować.
Dobrze, to ja po prostu tutaj końcówkę, bo pytacie jest, dlaczego nie, nie szczepimy się. Dane W H O mówią, że przez pięćdziesiąt lat było ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy niepożądanych odczynów poszczepiennych. Natomiast teraz w trakcie kowida już jest dwa i pół miliona zarejestrowanych, a w Stanach Zjednoczonych mówi się nawet już o trzech milionach. Więc nie chcemy po prostu umrzeć na zawał serca, na zakrzepicę, na paraliż. Mamy stawiacie
Dziękuję, dziękuję bardzo, dziękuję.